Rajdowy w Małopolsce. W Nowym Sączu samochody terenowe prowadzone przez prawdziwych mężczyzn. W Krakowie samochody osobowe prowadzone przez prawdziwe kobiety. W obu rajdach podobne emocje, oba rajdy z narażeniem życia obserwowane przez naszych reporterów.
Popatrz, sprawdź się, ale pod żadnym pozorem nie rób tego na ulicach swojego miasta. Prawdziwi twardziele w swoich terenowych maszynach ruszyli w rajdzie offroadowym w Nowym Sączu.
Pomimo, że mam serce słabe troszeczkę, ale jak poczuję adrenalinki trochę, to już się poprawia mi.
Kurz, pył i błoto nie tylko nie przeszkadzają w takich sytuacjach, ale raczej podkręcają emocje. Jeździli i zawodowcy, i amatorzy.
Wiadomo, że jak się zobaczy 5, 4, 3, 2, 1, zamyka się pewna klapka. Zamyka się pewna klapka i jedziemy jak koń przed siebie.
3, 2, 1, start!
Droga, dobry samochód i dawka adrenaliny to żywioł prawdziwych mężczyzn, ale czy na pewno tylko mężczyzn? Dla niektórych mężczyzn ekstremalnym przeżyciem jest już sama jazda z babą za kierownicą. Czasami mają rację, ale czasami mogą się bardzo pomylić.